Dobry koń, Basia, dobry.
Ewusiu, dobrze. A my to
Czy mogę cię sfilmować? Dobra.
Musisz wytrzymać troszkę.
Komórką.
No niestety trzeba sobie radzić jakoś.
A propos, chciałam powiedzieć, jak ci Maja idzie?
Dobrze. Dobrze.
Dobra, dziękuję.
Ja to nic nie widzę w tym aparacie, ale dobra. Wczoraj też mnie tak nagrywali trochę na oślep.
No jesteś.
Chłopaki, jak chcecie, tu macie wycięte międzyrzędzia porzeczek. Jak chcecie, to sobie możecie pójść, nas dogonicie za zakrętem, za Hubertem.
Właśnie.
Dobrze, Hubert? W razie jakby was Hubert porzucił i podążył za Baśką, przykro mi.
Dokładnie. Radźcie sobie sami. Papa.
Woda, jest i woda.
Będą ucieczki z porzeczki. Krzaki nie wjeżdżać!
A Sara, ty z nami? A wiesz, zaczekaj.
No. Chcecie, możecie ją zabrać.
Gdzie tam? Niech schudnie deczko. Wiesz, ona musi 5 kilo schudnąć.
Mogę się na Polskę
Była mała.
Nie.
teraz. Szkoda, będę mógł.
Jak będziesz mógł, to ci powiem.
Ale w liczce.
No ale pięknie wyglądają, nie?
No.
Mamusiu, a będę mógł w liczce coś zobaczyć.
To ja uwielbiam kocołek.
Mamusiu, a będę mógł.
No, są bardzo, wiesz, dzielne koniki, nie?
Mamusiu, a będę mógł w liczce wciąż na basie. Mamusiu,
Trzymajcie.
Ale nie dzisiaj.
będę mógł. Ale dzisiaj to dzisiaj to w liczce będę mógł.
A co tam się dzieje? Porzeczki się im skończyły.
Tak.
Mamusiu.
Ja pamiętam Huberta z zeszłego roku, jak leciał na tym małym brązowym koniku i wrzeszczał: żegnaj, okrutny świecie!
Ojej, jesteś tu. Mamusiu, będę mógł, jak będziemy wracać, to będę mógł wsiąść na basie i to zaprzęgu.
Nie uciekają, tylko patrzą się sobie, lubią tak patrzeć. Tudum, tudum. Ty niedługo wsiądziesz na konika.
Tak, ale nie